We wrześniu rozpocząłem wyzwanie, w którym przez 33 tygodnie chcę doprowadzić swoje ciało do życiowej formy. Chcę poprawić siłę, kondycję i ogólną sprawność. Nie jestem zawodowym sportowcem, ja po prostu postanowiłem wziąć się za siebie. Zapraszam Was do śledzenia mojej walki o Prime. Mamy czwartek i sytuacja jest taka, że jadę na siłownię, no ale niestety nie będę robił nóg. A nie będę ich robił, bo stało się coś, czego może nie, że się obawiałem, ale miałem z tyłu głowy. No bo wiele razy mówiłem, za mało lata już, kiedy zrezygnowałem z gry w piłkę nożną, że szkoda nóg na grę na trawie. No i stało się. Kontuzja. No może słowo kontuzja to trochę za dużo powiedziane. No uraz, zostałem kopnięty w kostkę. Mam ranę kłutą i no trochę opuchniętą tę kostkę, boli mnie, trochę kuleję. Nie wyobrażam sobie teraz przez najbliższe dni biegać, ani właśnie robić jakichś siłowych ćwiczeń na nogi, więc no jadę na siłkę zrobić tylko górę i porozciągać górę ciała, no bo też przy rozciąganiu dołu często gdzieś tam przy jakichś pozycjach, które wykonuję przy rozciąganiu, jest ten ucisk na kostkę, więc no niestety chwila odpoczynku od tych dolnych partii. No cóż, no co ciekawe, nie był tam gwizdnięty faul nawet, moim zdaniem to był rzut karny, nie? No więc lecimy na siłkę, robimy górę ciała. W tym tygodniu pewnie jeszcze jeden trening siłowy zrobię, pobiegać w tym tygodniu raczej nie pójdę. Człowiek wiedział, że tak może być, że może coś mu się stać przy tej piłce, ale podjął to ryzyko i wyszedł na boisko. Wygraliśmy ten mecz chociaż. Tym razem na początku treningu trochę ćwiczeń na mobilność stawu barkowego. Tutaj to nie do końca wiem, co robię. No a tutaj to domyślnie powinno wyglądać w taki sposób. Wiosłowanie staram się w tym ćwiczeniu już zdecydowanie podnosić ciężar. 41 seria, druga i trzecia po 45 i w ostatniej 50, więc zobaczymy. Dołożyłem ciężaru, ale w ostatniej serii ucierpiała nieco technika, no bo chciałbym mieć niżej pochylone ciało przy tym ćwiczeniu. W rozpiętkach stopniowo, powoli zwiększam ciężar, żeby nie tracić dobrego czucia mięśni klatki. Na barki już 15 kg oswojone i spoko idzie. Tutaj starałem się dość powoli, z dobrym czuciem mięśnia robić to. I dzisiaj udało mi się w ostatniej serii już większymi hantlami 8 ruchów zrobić.
No i na zakończenie jeszcze coś na wzmocnienie tylnego aktonu barku. Sytuacja jedzeniowa ostatnio wygląda naprawdę bardzo średnio. Nie liczę kalorii, nie wiem, tak nie najgorzej, no ale no, ważne, że waga nie spada. Jest tam cały czas około 78. Jedną z przyczyn tego, że nie liczyłem tych kalorii, było to, że waga nam się zepsuła i bardzo długo odwlekaliśmy kupno wagi, ale w końcu jest. 150 makaronu trzeba zjeść. 13 minut. I poczułem, że czas mnie goni. Poczułem, że mam trochę już mało czasu. Te 33 tygodnie to wydawało się całkiem sporo, a mamy już 10 tygodni. Mamy dzisiaj 10 tydzień. No i nie wiem, ile ja tam progresu poczyniłem. No jeżeli chodzi o siłownię, to się tak nie obawiam jak o bieganie. Bieganie będzie no dużym wyzwaniem, bo wynik rekordowy mój w bieganiu mam całkiem dobry. No nie będę ukrywał, że moim zdaniem 41,55 na 10 km to jest naprawdę spoko czas, a zamierzam go pobić. No teraz właśnie ten tydzień bez biegania. Wiadomo, że to nie zrujnuje mi absolutnie treningu, ale wtedy z 33 tygodni treningu robią się tam 32. Tak więc no, zobaczymy. No i dzień dobry, drugi trening siłowy w tym tygodniu. Wczoraj miałem zlecenie, na którym dosyć sporo łaziłem, no i boli mnie ta kostka. No wczoraj wieczorem to naprawdę mnie już bardzo bolała, ciężko mi się chodziło. No ale dzisiaj nie mogę już nie zrobić nóg, więc zrobię takie trochę ćwiczenia na dół ciała, gdzie ta noga, gdzie ta kostka nie będzie pracować. No bo próbowałem tam ostatnio jakiś tam wykrok zrobić i no i bolała mnie ta kostka przy takim napięciu. No więc dzisiaj na spokojnie zrobię sobie 3 serie martwego ciągu na prostych nogach, rumuńskiego martwego ciągu i potem jeszcze zrobię sobie 2 serie prostowania na maszynie na czworogłowę. Nienawidzę tego ćwiczenia, no ale zrobimy, żeby ten czworogłowy trochę przepracować jednak. Te ćwiczenie na wyciągu górnym nie jest domyślnym ćwiczeniem na górę pleców, które chcę wykonywać. Domyślnie chciałbym pociągać na drążku, ale na ten moment nie czuję się jeszcze wystarczająco silny. No nie jestem jeszcze wystarczająco silny, żeby sobie to podciąganie robić w zakresie 8 powtórzeń. Myślę, że nawet 6 powtórzeń pewnie nie, bo myślę, że 4 serie po 5 ruchów raczej ciężko by było i na jednym treningu tam zrobiłem sobie właśnie podciągania, to potem właśnie najbardziej te plecy mnie bolały przez kilka ładnych dni, ale spokojnie, dojdziemy do tego, trochę się wzmocnimy tutaj i będziemy się podciągać. Jakie będziemy? Będę się podciągać. Co jest ze mną nie tak? Pierwsza seria 45, druga 50 i trzecia i czwarta. Tutaj właśnie sobie założyłem już 55. No i tu już czuję zdecydowany opór. No to ostatnie ruchy już naprawdę szły ciężko, więc niedługo zaczną się takie momenty, takie treningi, kiedy nie będę w stanie wykonać wszystkich powtórzeń i wtedy zacznie się prawdziwy progres. Wyciskanie hantli na ławce skośnej. Pierwsze 3 serie 20 kg i ostatnią serię spróbujemy 22,5. 8 ruchów. No zaczynają się już właśnie takie ciężary na tych ćwiczeniach, gdzie może być ciężko. Zobaczymy, jak to pójdzie z tymi hantelkami. Dobra, jedziemy te 22,5. No, ciężkie.
No i ósme powtórzenie. No ciężko było. Nadal nienawidzę tego ćwiczenia i dziś znowu w oparciu o ławkę, aby zminimalizować bujanie. Z kolei na bica trochę tego bujania było. A na triceps miałem zrobić francuskie wyciskanie sztangą, ale mi się pomyliło. Tydzień 11 zacząłem od meczu w PL3. Odpoczynek od obciążenia kostki przyniósł efekty, no i z lekkim dyskomfortem, ale udało mi się zagrać 2 mecze w tym tygodniu. Tutaj niestety zmarnowałem dogodną okazję, a ta akcja była na wagę 3 punktów. Szkoda, szkoda. Bardzo słabe 2 tygodnie, nic biegania, słabe jedzenie, tylko granie w piłkę takie dosyć normalne jak dotychczas. No jeszcze ta kontuzja, ten uraz lekki kostki boli mnie nadal trochę. Mam takie nowe buty trochę wyższe i mnie boli po prostu na tyle, że nie mogę w nich normalnie chodzić. No ale dobra, jestem na siłce, robię siady. Na razie na spokojnie, trochę niższym ciężarem, no bo w końcu nie siadałem jakiś czas już. 50, 55, teraz trzecia seria 55 i w ostatniej 60. Zobaczymy, czy te 6 ruchów pójdzie, bo w tej drugiej serii 55 no było ciężko. Mam świadomość tego, że będą gorsze, lepsze momenty i czas wrócić na odpowiednią ścieżkę. No i przy wiosłowaniu zmniejszyłem ciężar, aby poprawić technikę. Jako że ostatnio te 15 kg poszło lekko, no to dzisiaj w ostatniej serii 17,5. Rozpiętki nadal, powolne zwiększanie ciężaru. Tym razem pamiętałem o francuskim wyciskaniu, ale z kolei trening po treningu ugięcia na stojąco na bica. Na brzuch akurat dzisiaj coś takiego się wylosowało. Rozciąganie dotychczas traktowane po macoszemu, max raz w tygodniu to robię.
Knees, squeeze the glutes to really try and open. Just get a nice little bit of a
No i co ja mam powiedzieć? No te 2 tygodnie naprawdę były bardzo, bardzo przeciętne, żeby nie powiedzieć słabe, jeżeli porównywać je z początkowymi założeniami. 3 razy grałem w piłeczkę i w trakcie tych gier przebiegłem niecałe 9 km. 2 razy byłem tylko na siłowni, 0 biegania. No i ogólnie ten okres taki naprawdę bardzo słaby. Prokrastynacja wszystkiego, no treningu, liczenia kalorii, picia regularnie wody, rozciągania, nawet brania kreatyny. Jedyny jaki jest jakikolwiek tam plus, No to to, że waga nie spada. Przyznaję się sam przed sobą, przyznaję się przed widzami. No daję ciała ostatnio. No ale cały czas proces trwa. To, że mam te 2 tygodnie słabsze, no to nie znaczy, że wszystko zaprzepaściłem. Nadal mam dużo czasu, żeby osiągnąć to, co sobie założyłem, czyli to, żeby być w życiowej formie fizycznej. I nadal będę do tego dążył. Obiecuję sam przed sobą, że biorę się za siebie i zaczynam regularniej, sumienniej trenować przez najbliższe tygodnie. Teraz będzie trochę też łatwiej, bo kończy się sezon właśnie w tej piłkarskiej lidze Trójmiasta już lada moment, a zawsze jak mam zaplanowany mecz w jakiś dzień, no to dzień wcześniej nie robię ciężkich siadów, nie robię jakiegoś ciężkiego treningu biegowego, no bo nie chcę na ten mecz być nieświeży, a po meczu też zazwyczaj jestem obolały i nie czuję się jakoś dobrze fizycznie, więc też sobie odpuszczam bardzo często trening po takiej grze, a w tym tygodniu to 2 razy graliśmy. Nie chcę mówić życzcie mi powodzenia, bo to nie ma absolutnie żadnego sensu, bo kiedy to oglądacie, to jest już dawno po tym, kiedy to nagrywam, bo jest 17 listopada. Ciekawe, kiedy to oglądacie, bo prokrastynuję także nagranie trailera do pierwszego odcinka cały czas. Mam już takie 80% gotowe. Muszę tylko dograć kilka scenek i będę wypuszczał pierwszy odcinek w końcu. Na początku te odcinki będą wpadać tak bum, bum, bum. Na początku miałem taki plan, żeby to właśnie robić jakby na bieżąco, żeby te komentarze, które trafiają pod tymi filmami, jeżeli jakieś są, to żebym mógł na nie jakby na żywo odpowiadać i reagować na jakieś, nie wiem, sugestie czy cokolwiek. No ale troszeczkę to wszystko przesuwam, ale myślę, że filmami dogonimy teraźniejszość i ta końcóweczka już będzie na bieżąco. Dobra, no to tyle. Na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Łapkujcie w górę, to może łapka urośnie.